Obecnie na cmentarzu żołnierzy Wojsk Armii Radzieckiej w Oleśnicy trwają prace remontowe, które rozpoczęły się 16 sierpnia bieżącego roku. Wszystkie prace wykonuje Zakład Budownictwa Ogólnego i Inżynieryjnego Edwarda Kucłymy, który jako jedyny odpowiedział na zapytanie ofertowe ogłoszone przez Urząd Miasta. Nadzór inwestorski nad powyższymi pracami sprawuje inspektor Janusz Superson. Remont opiewa na kwotę 37 tysięcy złotych, z czego 12 tysięcy to kwota przeznaczona na ten cel przez wojewodę dolnośląskiego, natomiast 25 tysięcy złotych finansuje Rada Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Planowane zakończenie robót określono na dzień 14 września 2011 roku.